Ty patrzysz na mnie, twój obraz iluzją.
Ja patrzę w lustro, Moja racja ustąp.
Nie sprostasz wszystkim gustom.
Gustom.
Ty patrzysz na mnie, twój obraz iluzją.
Ja patrzę w lustro, Moja racja ustąp.
Nie sprostasz wszystkim gustom.
Gustom.
Widzą mnie jak chcą, sposób bycia jest grą. Niech popatrzą w lustro, tam wad, zalet, mnóstwo wad, zalet, brudnych jak szalet. Taniec na pokaz to jak kiepski balet. Odbij partaczu, toń swoim płaczu, czego chcesz ode mnie? Ja trwam nieustępnie w tempie, bicie serca we mnie. Ogień wznieca, być sobą i w kapkach gram rap w tych bandach. Umysł znów planda, prostszy niż lampa, chcesz szaleć, ja dam pas. Ja pas mam ze złota, jedni myślą despota, inni dobry chłopak, ja otwieram czteropak. Sam znam siebie, żyjący na debet, chlebem się sili. Ludzie w rolę, żyli się wcielili. Mam nieczynny słuch, mój wzrok ma przerwę. Inaczej bym ich zniszczył jak wirusy serwer. Mam nerwów rezerwę, naturalny jak Gerber być. Trudno tak żyć, presja jak prasa. Miażdży osobowość, oceniają mnie szaraki, a ja żyję kolorowo. Ty patrzysz na mnie, twój obraz iluzją.
Ja patrzę w lustro, Moja racja ustąp.
Nie sprostasz wszystkim gustom.
Gustom.
Ty patrzysz na mnie, twój obraz iluzją.
Ja patrzę w lustro, Moja racja ustąp.
Nie sprostasz wszystkim gustom.
Gustom. Ponoć się zmieniłem, podobno na gorsze. Ponoć cofam się wstecz, pytasz, gdzie tu postęp? Podobno mój prospekt w błocie pogrzebany. Przeze mnie samego padły moje plany. Padłem ja, wszystko, w co kiedyś wierzyłem. Ogień w moim sercu alkoholem ugasiłem. Mówisz, kiedyś lepiej żyłem, że było inaczej. Może i masz rację, lecz kto ponosi winę? Czy mam obwiniać swój start, czy też rodzinę, czy tę chwilę, gdy na czwartym piętrze noc trwała wiecznie, serce pękło z bólu. Chcę zapomnieć to dzieciństwo, gdzie byłeś niebios królu. Miałem wtedy kilka latek, fatum się zaczęło, małżeństwo runęło, gdzie ślubne obietnice, owoc tej miłości. Zamiast domu pokochał ulicę. Wiesz, teraz widzę i w końcu wiem. Rodzina cień, krew patrz lament, kurewski fundament mego charakteru. Może byłbyś inny po przejściu przez piekło, z którego wyszło niewielu. Ze zdrowym umysłem dotrzyłem czwarte piętro, piekło tym razem w drzwi niebios pukam. Ojciec w moim pokoju wyzionął ducha, matka odeszła, nieważna reszta. Takie życie, los ludzi z błotem beszta.
Ty patrzysz na mnie, twój obraz iluzją.
Ja patrzę w lustro, Moja racja ustąp.
Nie sprostasz wszystkim gustom.
Gustom.
Ty patrzysz na mnie, twój obraz iluzją.
Ja patrzę w lustro, Moja racja ustąp.
Nie sprostasz wszystkim gustom.
Gustom.